Cześć kochani! Witam Was bardzo serdecznie, tu Kameleona. Dziś czeka na nas nowe przesłanie z kart Tarota. Sprawdźmy, co energia chce nam dziś przekazać. Karty Tarota mówią, że Twoje życie stoi w miejscu, bo sam w sobie blokujesz decyzje. Jesteś blisko dużego przełomu, ale wahasz się, boisz się wyboru lub konsekwencji. Karty pokazują silną energię przebudzenia, działania i stabilizacji, ale dopiero wtedy, gdy odpuścisz iluzję i strach. Karta siódemki kielichów mówi, że za dużo opcji, a za mało konkretów. Masz chaos w głowie, wiele myśli, scenariuszy, marzeń. To prowadzi do rozproszenia i braku działania. Wniosek taki, że trzeba wybrać jedną ścieżkę, zamiast rozmyślać nad wszystkimi. Królowa Pentakli to karta mówiąca o stabilizacji materialnej i osobie wspierającej ciebie w twoim życiu. Jest kobieta przyziemną energią, która daje wsparcie, ciepło, bezpieczeństwo. Możesz na nią liczyć. Może to być partnerka, ale też matczyna energia. Ósemka mieczy mówi nam z kolei o blokadzie wewnętrznej. Czujesz się uwięziony w jakiejś sytuacji, ale to więzienie jest mentalne, nierealne. Bariera siedzi w twojej głowie, nie w okolicznościach. Karta Król Kielichów mówi nam o sercu, chęci dążenia swoją drogą. Że twoje emocje prowadzą cię w nową stronę, gdzie jest romantyczność, otwarte serce, chęć bliskości. Karta Trójki Kielichów to radość, ludzie, wsparcie. To karta przyjaciół, dobrej zabawy, pozytywnej energii. Mów, że nie jesteś sam, masz wokół siebie ludzi, którzy cię wspierają. Szóstka buław to sukces i zwycięstwo. Wygrana, docenienie. Jeśli działasz, to sukces przychodzi szybko. Karta Słońce to szczęście i jasność. Najbardziej pozytywna karta w tarocie. Oznacza poprawę, lekkość, radość, rozwiązanie twoich problemów. Karta Paź Buław to nowy impuls. Chęć zaczęcia czegoś nowego. Nowa droga, pomysł, pasja. Może mówić o wiadomości, która zmierza do ciebie, o inspiracji. Paź mieczy mówi nam ostrożnie ruszani z miejsca do przodu. Dużo obserwujesz, analizujesz, ale boisz się wejść głębiej. Karta mówi, że czas działać, nie tylko myśleć. As Pentakli mówi, że to nowa szansa, nowy początek w finansach, pracy, stabilizacji. Super karta zwiastująca konkrety i możliwości, które warto złapać. Król Pentakli mówi nam o wolnej, ale pewnej drodze do celu.
Karta mówi o stabilności, ale wymaga cierpliwości. Wszystko idzie do przodu, tylko nie w tempie błyskawicy. Karta Umiarkowanie. To karta harmonii, spokoju i uzdrawiania. Nie przyspieszaj na siłę. Masz znaleźć balans między sercem a rozumem. Karta Siła mówi o determinacji, którą masz w sobie i ogromną wewnętrzną moc. Karta mówi nam jasno, dasz radę, jesteś silniejszy niż myślisz. Ten rozkład pokazuje. Masz wsparcie i stabilną osobę obok siebie, na którą możesz liczyć. Blokujesz się sam, głównie przez nadmiar myśli. Twoja droga wiedzie do sukcesu, jasności i nowego początku. Twoje serce chce czegoś nowego, pasji, relacji, kierunku. Czeka cię stabilizacja i dobra okazja materialna. Wszystko idzie w stronę wzrostu i siły. Jedyna przeszkoda – twój wewnętrzny strach i niezdecydowanie. Gdy ruszysz do przodu, to energia natychmiast się odblokuje. Przypominam, moi drodzy, że to jest czytanie kolektywne. Nie będzie z każdym rezonować, także bierz z tego to, co dla ciebie resztę. Zostaw dla innych. Na dziś dziękuję wam, moi kochani. Do zobaczenia na następnym filmie. Jeśli podoba ci się to, co robię i chcesz więcej takich filmów, pozostaw po sobie jakiś ślad w postaci komentarza, łapki w górę albo zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco i nas nie zgubić.